Przez swoją ofiarę, macierzyństwo jest ofiarą, poświęceniem, przez swoją ofiarę, poświęcenie i miłość kształtują nowy rodzaj ludzki odkupiony krwią Zbawiciela. To matki kształtują duszę świętych, nie ojcowie, matki. Dlatego co wymyślił system? Wygnać kobiety gdzie? Do pracy. Prowadzić żłóbki, przedszkole. I kto wam wychowuje dzieci? Państwo. No państwo może tylko na bandytę wychować, bo jak bandyci nimi rządzą, no to kto będzie? Jak rządzi nimi ideologia, jak system państwowości jest oparty o ducha masońskiego i o dominację nad światem, no to pomyślcie, kogo my mamy. Dlatego państwo tak walczy o co? O program edukacyjny, program wychowawczy i zarazem następne kłamstwa. Gwarantują nam bezpieczeństwo, obronę. Rozumiecie? Jaki to jest perfekcyjny trik wszystkiego.